Zadbane włosy to piękny, głęboki i nasycony kolor. Farba Cameleo Pro Green pielęgnuje Twoje włosy od nasady aż po same końce. Nadaje im naturalny, mieniący się tysiącami refleksów kolor. Każdy odcień farby koloryzującej został przez nas starannie wyselekcjonowany, by Twoje włosy prezentowały się zdrowo i naturalnie. Jeśli nie wiesz, na który odcień się zdecydować, wybierz jaśniejszy ton interesującego Cię koloru. Przed nałożeniem farby koloryzującej dokładnie przeczytaj ulotkę. Nie zapomnij o wykonaniu testu na alergię. Nakryj ramiona ręcznikiem, który ochroni Twoje ubranie przed zabrudzeniem. Starannie rozczesz włosy. Nie musisz zabezpieczać skóry tłustym kremem, farba nie pozostawia śladów. Nałóż rękawiczki ochronne dołączone do opakowania z farbą lub inne, które masz w domu. Do wygodnego w użyciu aplikatora wyciśnij tubkę kremu. Potrząsaj pojemnikiem do momentu uzyskania jednolitej i gładkiej masy. Farbę nakładaj od nasady włosów. Kolejno pasmo po paśmie. Farba koloryzująca Cameleo Pro Green z naturalnym olejem marula nie zawiera amoniaku, PPD, rezorcyny oraz parabenów. Działa łagodnie na skórę głowy, nie podrażnia jej, pozostawiając delikatny i przyjemny zapach. Farbę nałóż na całą długość włosów. Delikatnie wmasuj. W jej równomiernym rozprowadzeniu pomoże Ci grzebień. Zmywaj farbę do momentu, aż woda, którą płuczesz włosy, będzie czysta. Na zakończenie umyj włosy szamponem. By Twoje włosy były jeszcze lepiej odżywione i dłużej zachowały nieskazitelną głębię koloru, nałóż na włosy odżywczy balsam z kreatyną. Zaawansowana technologia i najlepszej jakości składniki pozwoliły nam stworzyć najlepszą formułę farby. Profesjonalne pokrycie siwych włosów. Intensywny, wielowymiarowy kolor. Wygładzona struktura włosów. Długotrwały efekt koloryzacji. Po użyciu kosmetyków Delia Cosmetics farbowanie stanie się dla Ciebie chwilą relaksu.